Poziom rozwoju rolnictwa zależy od wielu czynników. Można je podzielić na przyrodnicze i pozaprzyrodnicze. Do czynników przyrodniczych zalicza się między innymi ukształtowanie powierzchni, klimat oraz rodzaj gleby. Uprawie roli w Polsce sprzyja przewaga terenów równinnych lub pagórkowatych. Stanowią one około sześćdziesiąt procent powierzchni naszego kraju. Takim ukształtowaniem odznaczają się na przykład pobrzeża, niziny środkowopolskie i kotliny podkarpackie. Istotny wpływ na działalność rolniczą ma także klimat. Decyduje on między innymi o długości okresu wegetacyjnego, podczas którego następuje wzrost i rozwój roślin. W Polsce wynosi on od stu dziewięćdziesięciu dni na Pojezierzu Suwalskim do ponad dwustu dwudziestu dni na Nizinie Śląskiej oraz w Kotlinach Podkarpackich. Taka długość okresu wegetacyjnego umożliwia rozwój roślinom uprawnym typowym dla strefy umiarkowanej. Wystarczająca dla większości upraw jest również roczna suma opadów atmosferycznych. Niekorzystny dla rolnictwa jest z kolei rozkład opadów w ciągu roku. W okresie wzrostu roślin zdarzają się susze, a podczas zbiorów obfite opady. Uprawę roli utrudniają też częste zmiany pogody, gwałtowne zjawiska pogodowe, na przykład gradobicia czy występowanie przymrozków, nawet późną wiosną i wczesną jesienią. Ważnym czynnikiem rozwoju rolnictwa są również gleby. Największy obszar zajmują w Polsce gleby średniej i słabej jakości, na przykład gleby brunatne oraz gleby bielicowe. Najżyźniejsze, czarnoziemy, mady i rędziny zajmują niewielkie obszary. O poziomie rozwoju rolnictwa decydują także czynniki pozaprzyrodnicze. Zalicza się do nich między innymi formę własności i wielkość gospodarstw rolnych, poziom mechanizacji rolnictwa oraz politykę rolną państwa. Pozytywną cechą polskiego rolnictwa jest przewaga własności prywatnej. Indywidualne gospodarstwa rolne stanowią aż dziewięćdziesiąt dziewięć i osiem dziesiątych procent wszystkich gospodarstw. Niekorzystna dla rozwoju rolnictwa jest jednak ich struktura wielkościowa. Ponad pięćdziesiąt procent gospodarstw rolnych ma powierzchnię mniejszą niż pięć hektarów. W związku z tym większość rolników produkuje artykuły rolno-spożywcze tylko na własne potrzeby i nie osiąga dochodów pozwalających na zakup nowych maszyn czy nawozów. Duża liczba małych gospodarstw wpływa na dość wysoki w skali Europy poziom mechanizacji rolnictwa. Jest on mierzony liczbą hektarów użytków rolnych przypadających na jeden traktor. Należy jednak pamiętać, że znaczna część ciągników jest przestarzała i odznacza się złym stanem technicznym.
Gospodarowanie utrudnia także rozdrobnienie gruntów. Jego efektem jest tak zwana szachownica pól, widoczna na przykład w krajobrazie rolniczym województw małopolskiego i podkarpackiego. Na poziom rolnictwa wpływa też polityka rolna państwa. Dzięki udziałowi we wspólnej polityce rolnej Unii Europejskiej polscy rolnicy otrzymują na przykład dopłaty do produkcji rolnej. Z kolei różnego rodzaju programy pomocowe umożliwiają rolnikom unowocześnienie swoich gospodarstw.